Nice.
Jest to wymyślone przeze mnie słowo. Słowo najsz.
Jest skrótem najserdeczniejszego, możliwie jeszcze najszczerszego powitania połączonego z wyrazami najwyższego szacunku oraz życzeniami osiągnięcia wszystkiego najlepszego, co też człowiek, grupa ludzi, czy też inna istota lub grupa istot, czy też sztucznych inteligencji może osiągnąć w czasie swego istnienia.
Życzenia te są na zawsze i połączone z najżarliwszą prośbą, modlitwą do najlepszego z wszystkich najlepszych, najbardziej dobrych Bogów.
Prośba do Boga o to, by dopomógł on osobie lub osobom, z którą się witamy, uzyskać w życiu powodzenie, czyli znalezienie najlepszej drogi do zbawienia, do wolności, do szczęścia.
Nice, nice. Nice.